Z nami Tomasz Adamek po konferencji przed galą X T B, K S W Epic. Tomku, wracasz na polską ziemię, wracasz do pięściarstwa. Jak się czujesz, jakie emocje ci towarzyszą?
No to już mówiłem na konferencji, że emocje będą, jak się będzie wchodziło do ringu. Spokojnie, no, z kolei rzeczy, konferencje, wywiady. Ale obóz mieliśmy dobry, przygotowany jestem i co, kibice chcą w sobotę zobaczyć mnie szybkiego i tak będzie.
Jak ogólnie przewidujesz tą walkę w klatce? Zawsze walczyłeś między linami, teraz jest klatka. Nie będzie odbić się od tych lin można. Czy będzie to dla ciebie utrudnienie, czy jednak sobie z tym poradzisz, bo sparowałeś dużo w klatce teraz przed tym pojedynkiem?
Znaczy, nigdy nie walczyłem na linach, zawsze staram się trzymać środka ringu, to, to tak naprawdę ważne jest, jak będzie przeciwnik walczył, jaką taktykę zastosuje, a na to jest, musisz zrobić wszystko, żeby go oszukać i punktować i wygrać. No taki jest plan.
To jest oczywiście tak, że trener Gaskaren nie może powiedzieć czegoś innego, natomiast warto nawiązać do tego, co on mówi, że Tomek Adamek jest szybszy niż te cztery pięć lat temu. No to jak jest z tą szybkością? Rzeczywiście jest tak dobrze?
Jest, nie zapeszać, jest dobrze, jest speed, głód walki jest, no a wiecie, że po co dużo gadać, zweryfikuję sobotni wieczór, no bo możemy dużo gadać, a czegoś nie zrobisz i wychodzisz na niepoważnego, więc poczekajmy na sobotę, jest dobrze, jest forma i, i liczę, wierzę w dobre zwycięstwo.
Była dłuższa przerwa od walk. Czy tym bardziej jest ekscytacja związana z powrotem właśnie do, do pojedynków?
Wiesz, całe życie to robisz, to, to czy jest rok przerwy, czy dwa, czy, czy pięć, to tak nie ma, nie ma znaczenia. Wchodzisz w mocny trening, sparring i tak dalej i to, to się, tego się nie zapomina. To jest jak kierowca.
A jak Tomek byś porównał promocyjnie tutaj te wszystkie występy, programy, konferencje, wywiady, byłeś w wielu różnych programach do tych najważniejszych walk w boksie i to jest chyba też taka dobra rozgrzewka przed kolejnymi walkami w fejmie.
No, jest zainteresowanie, to cieszy, że jednak ten sport w Polsce kontaktowy jest, chcą ludzie oglądać. No zawsze mówię, no najważniejsze jest widowisko, no jak będzie piękna gala, no to będą następne kolejne. No i o to właśnie chodzi w tym sporcie, żeby dać kibicom, postawić tą krew w ringu, pokazać, że potrafimy walczyć jak gladiatorzy. No i wtedy kibiców będzie coraz więcej, więcej, więcej.
Tomek, widziałem ostatnio na waszym vlogu z przygotowań, że mieliście okazję odwiedzić jedną ze szkół podstawowych tam w Świeradowie i tam fajne twoje słowa, że ta twoja droga była długa, można by długo siedzieć i o tym opowiadać i nawet nakręcić o tym film. I sobie tak wtedy pomyślałem, że może to jest opcja na przyszłość. Zrobić film, nakręcić film o tej drodze Tomka Adamka na szczyt.
No na pewno jakieś tam propozycje już były. Na pewno jeżeli już stanę już na naprawdę emeryturze, kiedyś trzeba będzie pomyśleć nad takim filmem, no te, tych przygód w boksie było od, od małego chłopca, także będzie co nakręcać.
Czekasz na zakończenie kariery. Wyszedłem z filmu o Kubie Błaszczykowskim wczoraj, też takim człowieku z, z żelaza można powiedzieć. E, Czekasz na absolutne zakończenie kariery, tak jak właśnie zrobił Kuba, że chciał wszystko zamknąć, żeby tak uczciwie o tym.
Tak, tak, dokładnie tak, no bo czyli nie byłoby końca, tak, więc tutaj trzeba poczekać, jak już naprawdę pójdę na emeryturę i wtedy można będzie myśleć o, o kręceniu filmu.
A jak to jest oczywiście tyle razy chodzić na emeryturę? Czy to takie trochę pytanie, które cię denerwuje?
Znaczy, no, emerytur, wiesz, w boksie jest tak, że idą na emeryturę, wracają, to jest, to jest takie to show biznes, no można wracać, to nie ma tak naprawdę wieku, jakieś ograniczenia, że, że musisz kończyć i tak dalej. Nawet jak się czujesz, powiesz, nie no, znużenie, kończę, wracają i ja wracam i będą wracać po mnie jeszcze wielu, wielu pięściarzy, to jest normalne.
No, to mamy dzisiaj takie pytanie dostał, czy ktoś mu z boku mówi, że, że jest trochę inny, że może powinien kończyć. E, ty masz jakby ludzi, którymi się otaczasz od dawna, ale ktoś ci tak szczerze mówi i porównuje ciebie na przykład z dwa tysiące osiemnastym rokiem, kiedy walczyłeś ostatnio. Co, co Chris Karen mówi tak...
Znaczy, słuchaj, nikt ci nie powie, co masz zrobić, musisz sam odczuć. Już nie widzisz ciosów, czy, czy masz stracić swoje atuty, wtedy mówisz sobie sam, sam do swojego serca. Kończę, bo zdrowie jest ważniejsze niż yy, przyjmowanie ciosów na, na głowę, no bo to jest sport kontaktowy. Także jeżeli yy, widzisz ciosy, widzisz wszystko, jest piękna walka, możesz walczyć, a jeżeli już tego nie ma, trzeba iść na emeryturę.
Co było najbardziej...
W tej walce. Czy nie myślałeś dać trochę forów Mamedowi na przykład i zawalczyć w małych rękawicach, czy od początku to były tylko duże w twojej głowie?
Wszyscy wiedzieli, że ja walczę w dużych rękawicach, ja nigdy nie walczyłem małych, to raz, nie chcę połamać rąk. To jest bardzo łatwo w tych mega rękawiczkach, no, jeden cios czy dwa na głowę jest, ręce połamane. Po co mi to robić? Więc całe życie walczyłem w rękawicach i, i tak zakończę.
Też trochę żartowałeś, Tomek, że może się nie będzie opłacało wracać do Stanów po tej walce, bo no niedługo pewnie będzie kolejna. Podjąłeś już decyzję, jak będą wyglądały te pierwsze dni, tygodnie po starciu z Mamedem?
Pierwsze, stoczmy walkę, no bo to nie, nie możemy nic patrzeć do przodu, jak jest coś przede mną, tak? Po walce będę, będę myślał, co dalej.
Co było najbardziej motywujące przed, właśnie przed przyjęciem tego pojedynku? Fakt zmierzenia się, e, ty jesteś legendą i zmierzenia się z drugą legendą sportu walki?
No zawsze jest jakaś, zawsze jest oferta, tak? Jest oferta, dobra oferta, wracam do, do, do pracy, no bo yy, dobrze się czuję. Czuję się, ja dzisiaj nie czuję czterdzieści siedem lat na swoich barkach, no bo, bo trenujesz, ja się czuję jak dwadzieścia parę. E, także no, sport to zdrowie, wiadomo, no, ciosy są na głowę, to nie idzie w parze z, z zdrowiem, ale ogólnie jest wszystko w porządku i oby tak dalej.
Wiemy, że masz dość bogate plany, jeśli chodzi o ten twój powrót, a czy myślisz też o tym i co w ogóle było już rozważane, rozmawiane, jaka będzie dalsza twoja przyszłość, jeśli chodzi o K S W? Czy tu też będzie dalej jakieś jeszcze ewentualnie podejmowane wyzwania?
Dzisiaj skupiamy się, skupiamy się na sobotniej walce, bo to jest najważniejsze, no a później co dalej, co po-, poczekajmy.
Może walka w pięściarstwie z Krzysztofem Głowackim, który też ma kontrakt w K S W. Fajnie, dwóch mistrzów, spotkałoby się
No ale wiesz, mamy dzisiaj Mamed i to jest y, priorytet, na tym się skupiamy.
Wracając do walki z Mamedem, czy jest już decyzja, kto będzie sędziował? Bo wiemy, że w starciach bokserskich w klatce to czasami też ma znaczenie i czy to będą sędziowie typowo bokserscy, czy
Nie wiem, nie wiem, tego trudno mi powiedzieć, to już organizatorzy szykują.
No właśnie, a co wiesz o umiejętnościach Mameda e, w dużych rękawicach? Wiemy, że w małych e, w K S W, w M M A radzi sobie świetnie, ale czy masz jakieś informacje na temat tego, jak radzi sobie w klasycznym boksie?
Nigdy nie interesowałem się, kto jak się przygotowuje, a zweryfikuję klatka sobotniego wieczoru.
Ale takie mam pytanie, bo pewnie gdzieś tam M M A oglądałeś i pewnie tam jakieś swoje przemyślenia na temat M M A masz. Co ty w ogóle myślisz o pięściarskich umiejętnościach zawodników M M A i czy oczywiście może poza Mamedem ktoś jest taki, kto zwrócił tymi pięściarskimi umiejętnościami twoją uwagę?
Trudno też tak wymieniać. No jest paru pięściarzy, którzy przeszło do M M A i z M M A do boksu, czy nawet przecież z, z Floydem radził sobie e, e, McGregor Irlandczyk, tak? E, e, przegrał oczywiście, no ale to, to dzisiaj tak ja widzę, jakaś jest e, przyszła jakaś nowa e, nie wiem, moda na powrót, ten w ciężkiej wadze też e, był M M, U F C bokser, nie pamiętam nazwiska.
Francis Ngannou.
Też walczył. Także no, słuchaj, dzisiaj czekałem na wyzwania. Oczywiście wiadomo, za to idą przecież pieniądze, bo to nie, nie oszukujmy się, walczymy, przecież to jest nasza praca. Ja wiem, że w Polsce to nie, nie, nielubiany temat do pieniądze, chodzi, jeżeli chodzi o pieniądze, no ale to jest krótki okres zarabiania pieniędzy, więc pięściarze czy, czy U F C walcząc szukają wyzwań i zarabiania pieniędzy.
Czy to jest najbardziej twoja dochodowa walka jakby w karierze, czy ile, ile było bardziej dochodowych?
Nie, nie, no nie. No nie, no już miałem duże walki, no to już.
I, ile było bardziej dochodowych w takim razie, gdzie byś uplasował?
No, no dużo, dużo, no dużo. No ja miałem, mam pięćdziesiąt dziewięć walk, no to było, było tych walk trochę.